Jeszcze nie posprzątane dobrze. A tu niebawem, dzisiaj właśnie jadę po nowy zakup. Zresztą zaraz zobaczycie jaki. Jak tylko nim przyjadę. Trafił mi się fajny ciągnik. Całkiem niedaleko przyjeżdżam na kołach nim. Ubrany już jestem odpowiednio, w pełny rynsztunek, czapeczka, grubsze ubranie. No i jedziemy. Będzie stał tutaj. Biedką wyjadę i go tutaj postawię. Będzie pewnie do pewnych małych poprawek. No ale zobaczycie, co przywiozę. Nara. Ptrz. No i właśnie wracam z zakupu. Kto ma taki ciągnik, już pewnie wie, z jakim jadę. Mam do zrobienia z jakieś 30 km do bazy. Gonimy. Podoba mi się, fajnie jedzie. Zawsze jakieś przygody. Teraz już mgła trochę zeszła, ale wcześniej tam, gdzie nie było oświetlenia, to taka mgła mi się <laughs> trafiła. Już mnie noc złapała drogą. Włączyłem sobie to górne doświetlenie. Trochę pomogło. I jadę na włączonym kogucie, żeby mi było lepiej widać. Ale tutaj na tych nowych latarniach to mgłę dobrze rozrzedza. Zresztą tutaj i tak już jest lepiej. Ale jadę, jadę powolutku. Całkiem komfortowa ta kabina. Mam obroty prawie tutaj dwa, no nie widać za bardzo, ale 2000. A w środku jest dosyć cicho. Radyjko można włączyć. Normalnie porozmawiać. Nie mam z kim, to do telefonu. I śmigam. Jeszcze parę kilometrów.
Teraz będą chrzciny.
Nasypy ci
To ładuj zdjęcie przed chrzcinami. I teraz będę jak ci z tego filmiku.
Marcin, uważaj na oczy.
Ja przy...
Nie przyjmę. Zostaw coś dla nas.
No to zrobię.
No tylko ci mówię, że do tego momentu to wszystko dostaniesz, nie? Bynajmniej tu na miejscu. Tak mi się wydaje. Wszystkie jakieś pierdoły, jakieś kurwa rurki, jakieś chuje muje ciekawe.
Przecież się nie będzie psuł.
Myślę, że nie.
Opony jak się zedrą.
Jak żeś go tak zlał, to się nie może psuć, kurwa.
No właśnie miałem mówić, tak zlany to nie będzie się psuł.
Tylko mówię ci, jakieś pompki, jakieś pierdoły, to wszystko będziesz miał na miejscu, nie?
Kondzio jeszcze specjalnie jutro dwa kupi.
Od spodu, do baku, do hydrauliki.
Kurwa, żeś się chuju nie psuł. Żeś się chuj nie psuł.
W każdą dziurę, kurwa.
Tak, niech ma.
Niech ma, a co tam żałować?
Niech się pieni.
Niech zna dobrobyt, nie?
Tak.
A teraz, kurwa, nie gadaliśmy o najważniejszym. Ile za to dałeś? Czy to tajemnica, kurwa?
Dużo.
Rynkowa?
Nie, może nie rynkowa, bo na rynku wiadomo, po ile chodzą, ale bardziej biznesowa, tak.
Biznesowa. Nie, no sporo.
O, i mogę ci powiedzieć, wiesz ile? 2,5 kurwa trzypeki.
2,5 cypeki. Ostatnio podrożały, także uważaj, co
No.
Nie rzucaj słów na wiatr.